Siemandero, przyszedł mi Quebo w takiej śmiesznej, inpostowej torbie. Niestety tylko płyta, nie box, bo ja na boxa się spóźniłem, jakoś zaspałem, ale mamy jeszcze jednego Mac Millera, w sumie możemy zacząć od Mac Millera. To już jedna z ostatnich, które przyjdą. I jest to Blue Slide Park, też piękna płyta. Kurde, ja naprawdę nie umiem nawet wybrać ulubionej płyty, która jest jakby od Mac Millera. Tada! I tada! Blue Slide Park, Mac Miller. I uwaga, druga, ta, która szła mega, mega, mega długo. Jeszcze nie zdążyłem na boksa, a widziałem, co jest w boksach i bardzo zazdroszczę. O, patrzcie, pierwsze co wypadło to wlepy. Mega spoko wygląda płytka. I zostaje nam książeczka, w której mamy mega fajnie rozpisaną tracklistę. Daję szybki update do ostatniej rolki, bo przyjechała do nas moja księżniczka. I patrzcie, co mi przywiozła! Następną płytę!
A ty wiesz, że ja nie widzę, co ja nagrywam <laughs> teraz. W sumie.
No i patrzcie to, bo kupiła ją w Exclusive, czyli cik, cik, tu jest ten.
Są dwie książeczki i płyty. No.
Jestem leszczem po prostu. No i otworzyłem i to jest ta fajniejsza wersja, bo to jest wersja z Cinnamon i Cinnamon jest super piosenką i ja wam powiem, co jeszcze jest super piosenką. Jest The First Time, ale nie powiem wam dlaczego. Dobra, nie będę wam mówił.
Spoiler jest super przeze mnie.
Dziękuję.